Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Czytanie na okres od 13 do 19 maja 2024 roku. Moi drodzy, co to się dzieje tutaj na nieboskłonie? Szybciutko, szybciutko Wam powiem. No przede wszystkim słuchajcie to. Mars i Merkury szaleją w znaku Barana, więc dzieje się bardzo dużo. Wiadomo, Mars jest odpowiedzialny tutaj właśnie za takie zrywy, Mars jest bardzo kompatybilny z energią Barana, a Merkury, słuchajcie, w Baranie no też tutaj swoje trzy grosze dorzuca. Na czym to polega? No polega to, słuchajcie, na dynamice kontaktów, komunikacji. Oczywiście łatwo tutaj o zmiany nastrojów, łatwo tutaj o różne wybuchy, słuchajcie, emocjonalne. I właśnie ten Mars i Merkury podkręcają, słuchajcie, atmosferę. Szaleją, szaleją, planety szaleją na nieboskłonie. W 17 stopniu ryb mamy w tej chwili Saturna i słuchajcie, przede wszystkim Saturn bierze tutaj bardzo dużo tej energii od Marsa i Merkurego, które są w znaku Barana, bo słuchajcie, Baran zaczyna, rozpoczyna, Baran to jest siła desperata. Gdyby, słuchajcie, nie było siły desperata, ziarna by nie kiełkowały i różne inne rzeczy by się, słuchajcie, w naturze nie zadziewały. Właśnie bez tej siły takiego desperata, który myśli tylko i wyłącznie o tym, żeby zrealizować zadanie, a nie myśli o jakichkolwiek konsekwencjach czy przeszkodach. No i właśnie, słuchajcie, tutaj Saturn w 17 stopniu ryb przede wszystkim każe nam odnawiać się, odnawiać zaufanie do samych siebie, w swoją sytuację życiową. Każe nam tutaj powstawać z martwych, powstawać z jakiegoś lęku, wyswobadzać się z wątpliwości, z jakichś strat również, słuchajcie, tak? Czyli żegnać jakieś straty. To jest czas właśnie odrodzenia, przebudzenia i transformacji. Tutaj, gdzie ludzie robią coś dlatego, żeby robić, bo inni to robią, to w tym momencie Mars i Merkury dają taką siłę w znaku Barana, żeby się temu przeciwstawić, żeby powiedzieć nie. No i właśnie, słuchajcie, na tym to polega energetyka tego tygodnia. No niesamowita jest, słuchajcie, ta energia. Tak jak powiedziałam, nastroje mogą się zmieniać u osób, szczególnie tych, które mają jakieś ważne planety urodzeniowe w znaku barana, te, które w ogóle są właśnie spod znaku barana, słuchajcie, więc u Was to naprawdę się może dużo dziać, tak? Jeżeli ktoś ma Wenus w baranie, słuchajcie, czy właśnie Marsa, czy Merkurego w baranie, to naprawdę bardzo, bardzo dużo się dzieje. Możecie mieć wrażenie, że tak jakby ciągle ktoś łyżką mieszał w garnku i nie pozwolił się uspokoić pewnym sprawom i pewnym emocjom. Ale teraz już o tym wiecie, <laughs> nie dacie się po prostu ponieść niepotrzebnym emocjom, niepotrzebnym falom, moi drodzy. Pamiętajcie, w tym tygodniu odbudowywujemy zaufanie do samych siebie, do własnej siły, do własnej sytuacji życiowej. Powstajemy z martwych, wyciągamy lekcje, wszystkie porażki zaczynają być naszą siłą, naszym niesamowitym kapitałem, bo słuchajcie, to są rzeczy, których się człowiek z książek nie nauczy i to są właśnie rzeczy, o które człowiek jest mądrzejszy i mocniejszy. I właśnie, kochani, tak jak powiedziałam, robienie czegoś dlatego, że inni robią, to w tym momencie już nie będzie za bardzo wygodne i modne i dla wielu z Was po prostu przyjdą siły, żeby się temu przeciwstawić i powiedzieć właśnie nie. Merkury w znaku barana jest głośny, potrafi szybko, dynamicznie powiedzieć nie, zerwać jakieś układy, nawet kontakty czy komunikację. Mars również pozwala zawalczyć nam o siebie i o swoje. I oczywiście Mars daje taką, słuchajcie, w znaku barana taką siłę właśnie do zawalczenia i do powstania z tych popiołów, no jak ten, słuchajcie, przysłowiowy Feniks. Moi drodzy, to tyle, co miałam Wam do powiedzenia na temat astrologii. Oczywiście mogłabym dużo więcej, ale tylko tutaj się troszeczkę koncentruję na tych najważniejszych, słuchajcie, punktach nieboskłonu. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami rezonować i nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, drodzy moi, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku, jak i również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który również jest podpięta aplikacja WhatsApp. I to tyle, moi kochani, co miałam Wam do powiedzenia. I za chwileczkę teraz dla poszczególnych znaków wylosuję karty i zapraszam Was na interpretację właśnie tych kart. A teraz zapraszam, drogie moje panny, na czytanie na okres od 13 do 19 maja 2024 roku. Panny moje drogie, pamiętajcie o tym, co się dzieje na nieboskłonie, jak tam szaleją planety w znaku barana i jaki to ma wpływ na nas wszystkich, co przynosi właśnie takie, a nie inne zachowania, co przynosi takie energie.
Pamiętajcie również, że to działa na wasze otoczenie, więc nie tylko wy możecie się tutaj jakoś czasami tam dziwnie czuć i mieć naprawdę ochotę wszystkich porozstawiać po kątach, ale również i wasze otoczenie, więc możecie stać się jakąś ofiarą <laughs> takiej osoby, słuchajcie. No w tym tygodniu nie będzie trudno o konflikty, będzie bardzo łatwo. W tym tygodniu będzie bardzo łatwo jakieś wybuchy, w tym tygodniu będzie łatwo właśnie, słuchajcie, o różne zwroty akcji, o różne zmiany właśnie jeśli chodzi o przede wszystkim o emocje i o relacje, o układy zawodowe, osobiste, partnerskie, no i również też rodzinne. Moje drogie panny, wybieram teraz dla Was karty, losuję, tasuję, poprosimy karty dla rezonujących ze mną panien, rezonujące ze mną panny na okres od 13 do 19 maja 2024 roku, rezonujące ze mną panny. <clears throat> Władca Waszego znaku Merkury właśnie w znaku Barana, słuchajcie, no emocje, a Merkury w znaku Barana to wiecie, jaka wygląda komunikacja. Ja to się zawsze śmieję, mówię, że Merkury w znaku Barana to się tak komunikuje. U, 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 u. I tak właśnie wszystko, słuchajcie, <laughs> nauki. Jeden z drugim. Tak, wybuchy, wybuchy. I raz, i tak. I od słowa do słowa. I drzwi potrafią trzaskać i latać w powietrzu jakieś rzeczy mogą. No, słuchajcie, przedmioty. Dobrze, żeby przedmioty tylko latały, nie kłaki na przykład w powietrzu. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną panien 13-19 maj 2024. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia pod spodem talii. Panny moje drogie, macie kartę gwiazdy. Być może któraś z Was ma coś wspólnego z wodnikiem. Pamiętajcie, że jest to arkan wielki. Sprawy wielkie, ważne i przeznaczeniowe. Co macie w znaku wodnika, bądź, moi drodzy, w domu tradycyjnie przypisanym do wodnika, bo nie musi to być konkretnie akurat znak wodnika tam. I gdzie macie Urana? Gdzie macie Urana, moi drodzy, bo Uran to jest taki no trochę bez rozsądku. Dobra, poprosimy karty dla rezonujących ze mną panien 13-19 maj 2024. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, <clears throat> szanse i zagrożenia. Drodzy moi, pod spodem kart cygańskich, pod spodem talii cygańskiej macie kartę zazdrości. A więc słuchajcie, ja tutaj widzę przede wszystkim jakieś olśnienie, przede wszystkim oczyszczenie w jakichś sytuacjach, w których trochę, moje drogie panny, straciłyście może swoją własną intuicję, może ktoś wam po prostu trochę Zaciemnił oczy, zaciemnił sytuację. Byłyście w jakichś sytuacjach właśnie, które są bez przyszłości, byłyście w relacjach, które są bez przyszłości, gdzie również było bardzo dużo jakiegoś napięcia emocjonalnego, gdzie było bardzo dużo po prostu, słuchajcie, zazdrości. Karta złodzieja towarzyszyła pierwszej części, pierwszej szóstce znaków zodiaku bardzo często. Dla wielu znaków się tam pojawiała, słuchajcie, ale najczęściej na pozycji aury, przepraszam, na pozycji szans. No u Was tutaj na pozycji aury. Ciekawa sprawa, słuchajcie, ciekawa sprawa. Dobrze, słuchajcie, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, rycerz buław oraz karta złodzieja. Słuchajcie, no cóż, wychodzi szydło z worka, wychodzi prawda na jaw. Jeżeli chodzi o jakieś sytuacje związane z jakimiś relacjami, moi drodzy, to nagle się po prostu tutaj okazuje, że coś jest nie tak. Ta osoba coś ukrywała, ta osoba miała coś tam za uszami, może miała jakieś swoje niepodokończane sprawy, niepodokończone tematy, o których być może panny wiedziały, no ale no, tam przymykały oczy na pewne sprawy, a być może panny kompletnie na ten temat nic nie wiedziały. No i tutaj, słuchajcie, dopiero wyszło szydło z worka, coś się, słuchajcie, tutaj objawiło światu. Rycerz buław, słuchajcie, to jest nie do końca dojrzały człowiek taki tutaj emocjonalnie, nie do końca ta osoba potrafi budować jakieś stałe, trwałe relacje. Jest to fajna osoba na romans, na zmianę w życiu, na jakąś przygodę, moi drodzy, no ale niekoniecznie na stałego partnera, tak? A jeżeli będzie stałym partnerem, to wiecznie będzie jakiś tam nieodpowiedzialny, wiecznie coś tam się będzie działo, wiecznie jakieś tam będą po prostu historyjki. Będzie może bardzo dynamicznie, będzie może bardzo intensywnie, ale to nie to, czego może przeciętny człowiek szukać. Przeciętny człowiek szuka spokoju w relacji, tak? No a jeżeli szukamy jakiegoś, słuchajcie, szumu, jakiegoś szuruburu w relacji, to znaczy się, że powinniśmy się zastanowić nad sobą. Być może jest to dobry moment na to, żeby pójść na terapię i faktycznie właśnie zająć się sobą pod tym kątem. Moi drodzy, rycerz buław i karta złodzieja, no więc właśnie, słuchajcie, wychodzi na jaw jakieś kłamstwo, wychodzi na jaw wręcz jakaś kradzież, wychodzi na jaw kradzież czasu, zdrowia, energii, pieniędzy i inne wszelkiego rodzaju, słuchajcie, oszustwa, bo oszustwo też jest rodzajem kradzieży, bo kradnie nam naszą energię, nasz czas, ale również kradnie nasze marzenia, kradnie takie nasze szczęście, tak? Jest tutaj, słuchajcie, tutaj też jest coś, wychodzi na światło dzienne, co możemy nazwać ukradzionym szczęściem.
Rycerz buław, słuchajcie, zawieszenie jakichś spraw w połowie, wycofywanie się z czegoś. Całkiem możliwe, że po prostu ktoś tutaj ujawniony, zdemaskowany wycofa się ze swoich niecnych czynów. Również, słuchajcie, po zdemaskowaniu i ujawnieniu czegoś, kogoś wycofa się z czegoś jakaś panna. Moi drodzy, proszę pamiętać, że buławy to jest ogień, więc bardzo dużo ma to wspólnego również właśnie ze znakiem barana. Całkiem możliwe, tak? Więc zwróćcie właśnie uwagę na to, co tam się w tym baranie dzieje w tym tygodniu. Bardzo intensywnie. Moi drodzy, tak jak powiedziałam, prawda wychodzi na światło dzienne o jakichś tam osobach, o sytuacjach również. W tym tygodniu się przekonujecie, kto jest prawdziwym przyjacielem, czy jakaś przeprowadzka, czy jakaś zmiana tutaj faktycznie jest dobra, była dobra, czy ona wejdzie w jakąś rachubę, bo być może ktoś Was namawiał tutaj na jakąś przeprowadzkę, będzie chciał namówić na jakąś przeprowadzkę, więc nad tym się, moje drogie panny, poważnie i grubo zastanówcie. Paź mieczy oraz karta duchownego to są szanse tego tygodnia. No cóż, moi drodzy, pewna jakaś tutaj wrodzona ostrożność i jakieś niedeklarowanie się, obserwowanie, nie wchodzenie w jakieś relacje, takie raz, dwa od razu, jest tutaj dla panien zbawienne. Paź mieczy, słuchajcie, wychodzą też jakieś sprawy z przeszłości, niezamknięte, nieuporządkowane, niedomknięte, które za przeproszeniem ratują pannom 4 litery. Dzięki temu, moje drogie panny, nie umoczycie się w jakimś temacie brzydkim, osobistym, zawodowym, finansowym, a przede wszystkim właśnie osobistym, bo bardzo mocno jest tutaj taki osobisty ten rozkład. Bardzo mocno tutaj pokazuje przede wszystkim na relacje osobiste. Drogie moje panny, paź mieczy i karta duchownego to jest właśnie zebranie jakiejś informacji, to jest podsumowanie czegoś, nie pchanie się w jakieś sytuacje, nie szukanie czegoś na siłę, moi drodzy, nie szukanie na siłę kontaktu, takie przyczajenie się i obserwowanie właśnie w tym tygodniu przyniesie bardzo dobry skutek, bycie takim właśnie podejrzliwym, bycie takim, wiecie, obserwatorem, bycie troszeczkę takim małym szpiegiem przyniesie tutaj naprawdę bardzo dobre skutki, no bo moi drodzy, będzie to z korzyścią dla Was. Nie dacie się w coś tutaj wmanewrować. Nie dacie się wmanewrować w tym tygodniu, słuchajcie, w jakieś cudowne historie, cudowne relacje, cudowne jakieś, słuchajcie, sprawy takie, niby tam jakieś finanse, niby jakieś sprawy zawodowe, tak, że tu Wam ktoś obiecuje jakieś niesamowite umowy, jakieś góry na, słuchajcie, złote góry i gruszki na wierzbie, oczekując, że Wy również tutaj, to może być taka trochę osoba typu uranicznego, czyli właśnie o taki uraniczny kochanek wpada do naszego życia, brak takiej odpowiedzialności za czyny i w ogóle za wszystko, więc wy się tutaj nie dacie jakiemuś takiemu nieodpowiedzialnemu człowiekowi w coś wkręcić, mimo że przez moment naprawdę tutaj wami zabuja. Choć może tutaj też niektóre panny już w tym tygodniu wychodzą z tego tematu, czy gdzieś byłyście już takie zakręcone coś, już tam gdzieś coś tego i nagle zaczynacie po prostu trzeźwieć. Wasza wrodzona jakaś ostrożność naprawdę przynosi tutaj niesamowite efekty, bardzo dobre zresztą efekty, ratujące Wam, tak jak wcześniej powiedziałam, 4 litery w życiu. Drodzy moi, karta piątki mieczy oraz karta niebywałego szczęścia, no to zobaczcie, aż dosłownie dreszcz mi poleciał po kręgosłupie, przeleciał. To są ostrzeżenia. Piątka mieczy, słuchajcie, to są sytuacje bez przyszłości również. To są wszelkiego rodzaju jacyś psychofani, wrogowie i różni inni. Tu macie sytuację bez przyszłości, a karta tutaj niespodziewanego szczęścia, przed chwilą to powiedziałam, moi drodzy, uważajcie na super okazję, uważajcie na super miłości, uważajcie na super okazję do pracy zawodowej, uważajcie na super okazję kupna, sprzedaży czegoś, uważajcie na wszelkiego rodzaju właśnie super okazje, bo te super okazje mogą się tutaj okazać bardzo dziwne, trudne, dramatyczne wręcz dla Was. Piątka mieczy, moi drodzy, to są sprawy bezcelowe i bezsensowne. Może się okazać, że po prostu ktoś bardzo Was nie lubi z tego powodu, że po prostu macie coś, czego on nie ma. Poczucie pewności siebie, jesteście po prostu inne niż on czy ona, tak? Więc to jest, słuchajcie, taki psychofan, to jest taki wróg. To jest ktoś taki, kto sam tak naprawdę dobrze nie wie, dlaczego to czyni, ale ma ochotę Wam uczynić jakiegoś psikusa, że tak powiem delikatnie, albo źle. Więc moi drodzy, tutaj karta niebywałego szczęścia przy karcie piątki mieczy. Uważajcie na wszelkiego rodzaju takie sytuacje, w których może Wam się wydawać, że chwyciliście Pana Boga za nogi. W sprawach zawodowych, finansowych, osobistych, w przyjaźniach, rodzinnych itd., itd. Dystans, bycie osobą taką zdystansowaną, wyciągającą wnioski ze swojej kiedyś już tam przeszłości, bycie osobą podejrzliwą, obserwującą, zbierającą informacje, moi drodzy, się to bardzo opłaci. W tym tygodniu się to po prostu opłaci. Wyjdziecie cało i zdrowo, i sucho, i obronną ręką z każdej dziwnej zawiłości i sytuacji. Ja myślę, że niektórym pannom to po prostu przyszło już tak z tym tygodniem i to są już takie sprawy, które się tutaj gdzieś tam toczą i się zadziewają, a panny po prostu w tym tygodniu potrzebują pewnych jeszcze tam może informacji, żeby postawić kropkę nad i i z czegoś po prostu wyjść. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, drogie moje panny, i zapraszam na kolejne spotkanie z moimi kartami.